Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po osiemset osiemdziesiąt pięć Rozporządzenie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie wysokości opłat abonamentowych za używanie odbiorników radiofonicznych i telewizyjnych oraz zniżek za ich uiszczanie z góry za okres dłuższy niż jeden miesiąc w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Na podstawie artykułu trzy ustawy pięć i sześć ustawy z dnia dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące piątego roku o opłatach abonamentowych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego roku. Pozycja tysiąc sześćset osiemdziesiąt dziewięć oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt dwudziesty zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy ustala się opłaty abonamentowe za używanie odbiorników radiofonicznych i telewizyjnych w roku kalendarzowym dwa tysiące dwudziestym szóstym w wysokości. Punkt pierwszy za używanie odbiornika radiofonicznego myślnik za jeden miesiąc. Punkt drugi za używanie odbiornika telewizyjnego albo radiofonicznego i telewizyjnego myślnik za jeden miesiąc. Paragraf punkt drugi zniżki za uiszczenie opłat abonamentowych za używanie odbiorników radiofonicznych i telewizyjnych z góry za okres dłuższy niż jeden miesiąc w roku kalendarzowym dwa tysiące dwudziestym szóstym wynoszą. Punkt pierwszy za używanie odbiornika radiofonicznego. A. Miesięcznej opłaty za uiszczenie opłaty za dwa miesiące z góry. B. Miesięcznej opłaty za uiszczenie opłaty za trzy miesiące z góry. C. Miesięcznej opłaty za uiszczenie opłaty za sześć miesięcy z góry. C. Miesięcznej opłaty za uiszczenie opłaty za rok kalendarzowy z góry. Punkt drugi za używanie odbiornika telewizyjnego albo radiofonicznego i telewizyjnego. A. Miesięcznej opłaty za uiszczenie opłaty za dwa miesiące z góry. B. Miesięcznej opłaty za uiszczenie opłaty za trzy miesiące z góry. C. Miesięcznej opłaty za uiszczenie opłaty za sześć miesięcy z góry. C. Miesięcznej opłaty za uiszczenie opłaty za rok kalendarzowy z góry. Paragraf punkt trzeci wysokość opłat abonamentowych za używanie odbiorników radiofonicznych i telewizyjnych w roku kalendarzowym, po uwzględnieniu zniżek, o których mowa w paragraf, wynosi. Punkt pierwszy za używanie odbiornika radiofonicznego. A. S za dwa miesiące. S za trzy miesiące. S za sześć miesięcy. S za rok kalendarzowy. Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. osiemset osiemdziesiąt pięć punkt drugi za używanie odbiornika telewizyjnego albo radiofonicznego i telewizyjnego. A. S za dwa miesiące. S za trzy miesiące. S za sześć miesięcy. S za rok kalendarzowy. Paragraf punkt czwarty opłaty wnoszone na poczet dwa tysiące dwudziestego szóstego roku mogą być przyjmowane w dwa tysiące dwudziestym piątym roku według stawek obowiązujących od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Paragraf punkt piąty rozporządzenie wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia. Przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji Mieć Świrski.